Ja wtedy zobaczyłam, jak Daring wybiega z tego gabinetu, a za nim Holly. No i wtedy go Holly zatrzymała i powiedziała mu coś takiego, że daje mu wybór, że albo pozwala jej zostawić to dziecko, albo to już koniec z nimi. No i Daring wtedy tak się na nią popatrzył i po chwili powiedział coś w stylu, żeby ona sobie sama tą córunię bawiła. A Holly wtedy się popłakała, no i normalnie wyszła, więc no wiecie, to musiało ją nieźle zaboleć. Ja wam mówię, dziewczyny, oni to tak głośno mówili, że każdy na recepcji to słyszał. Ale Holly teraz będzie miała mocno przesrane, bo raz, że ona musi to dziecko urodzić sama i wychować, to jeszcze nie będzie miała żadnego wsparcia ze strony Daringa, bo ten ją idiota rzucił.
Miau, jak dla mnie zachowanie Daringa było strasznie dziecinne. Bo skoro ją zaciążył, no to logiczne, że tak czy owak powinien wziąć odpowiedzialność za to dziecko. Miau, on się powinien zachować jak prawdziwy mężczyzna, a nie jak ciota.
Zgadzam się z tobą, Toralei, no a wszyscy znamy Daringa i wiemy, jaki on jest. Zresztą z opowieści innych słyszałam, że Daring nigdy nie należał do tych ogarniętych chłopaków, więc szczerze powiedziawszy, można było się po prostu tego po nim spodziewać. Powiem wam szczerze, że od początku, jak oni zostali parą, wiedziałam na 1,000,000%, że oni ze sobą zerwą i głównie to będzie wina Daringa. Z drugiej strony jednak sama Holly też jest poniekąd winna, no bo mogła tyle tak naprawdę nie pić. A ja oprócz tego uważam, że Daring po prostu zgwałcił Holly. I to było ewidentnie widać, że on ją zgwałcił. Szczególnie było to widać wtedy, w jaki sposób oni się do siebie odnosili. No a poza tym gwałt jest przecież karalny. Właśnie, więc Holly po prostu musi iść z tym na policję.
Miau, macie rację, gwałt jest definitywnie w stylu Daringa.
A o dziwo mi Holly opowiadała zupełnie coś innego, bo z nią osobiście rozmawiałam.
Tylko broń Boże nie myślcie, że ja będę broniła Daringa za nic w świecie. Holly mi mówiła, że się razem upili i później wylądowali ze sobą w łóżku. Więc tak na dobrą sprawę ani jedno, ani drugie mogło nie być niczego świadome. Ale z drugiej strony ona mogła sobie to wszystko wymyślić. Więc wychodzi na to, że każda teoria jest prawdziwa.
Dobrze, Monisiu, bardzo ci dziękuję za wspaniałe spotkanie, jednak niestety czas mnie goni i za chwilę muszę iść do kosmetyczki.
Nie ma sprawy, Kleo. Cała przyjemność po mojej stronie. A no i oczywiście wesołego wypadu.
Och, dziękuję, dziękuję, Monisiu.
A o tym, co się stało, królowa powinna definitywnie wiedzieć. Jak dobrze, że mam słoniowe ucho.
Mimo wszystko, dziewczyny, muszę wam powiedzieć, że naprawdę podziwiam Holly za to, że ona chce sobie zostawić to dziecko.
Masz rację, Toralei, bo jednak odpowiedzialność za dziecko jest naprawdę bardzo duża. Ej, dziewczyny, patrzcie, to Daring. Daring? A co on tutaj robi?
Dobre pytanie, po tym co zrobił, nie powinien się tutaj nawet na oczy pokazywać.
Cokolwiek by tutaj nie robił, dostać za swoje i tak musi. Cerise, ja cię bardzo proszę, nie działaj impulsywnie. Mam w dupie konsekwencje, niech się dzieje, co ma się dziać. Wiesz, Cerise, Briar ma rację, może lepiej przemyśl to, co chcesz zrobić. Ja wszystko przemyślałam i mam gdzieś konsekwencje. Ja tak tego nie zostawię. O, no proszę, jest okazja.
Cerise!
Cerise!
Coś czuję, że będą problemy i to takie porządne problemy.
Dziewczyny, zaczekajcie tutaj i od razu za wszystko zapłaćcie. A ja lecę przypilnować Cerise, żeby nie zrobiła niczego głupiego. Mam nadzieję, że policja nie będzie musiała interweniować.
Miau, ja też.
Ty szmaciarzu! Pożałujesz za to, co zrobiłeś! Wszystko już wiem! O kurwa, Cerise, co ci się dzieje? Nie udawaj głupiego, doskonale wiesz, o czym mówię! Ty idioto, zgwałciłeś ją! Cerise, nic mu nie rób! Co ja nikogo nie zgwałciłem? Au! A rozumiem, czyli wolisz, żebym cię osobiście zadusiła. Cerise, opamiętaj się, nie duś go! Pożałujesz za to, co jej zrobiłeś, nie rozumiesz? Jesteś zwykłym dupkiem!
Cerise, przestań!
Jasna cholera, Cerise, opamiętaj się, udusisz go! Cerise, uspokój się, przestań! Nie, nie daruję mu tego, Briar! Cerise, Briar, zostawcie go! On mnie nie zgwałcił, to nie tak! Holly, co ty tutaj robisz?
Holly, co ty tutaj robisz?
O, Holly, dobrze, że jesteś, au! Co robisz, debilko? Ty się lepiej, kurwa, nie odzywaj, i tak z tobą jeszcze nie skończyłam. Cerise, dobra, daruj mu już. Dziewczyny, to wszystko nie tak, jak myślicie. On mnie wcale nie zgwałcił, to w ogóle zupełnie inna historia.
My się po prostu upiliśmy, no i wylądowaliśmy w łóżku i to wszystko. Holly, ja znam tą historię, bo mi opowiadałaś, jednak szczerze ci powiem, że po jakimś czasie myślałam, że po prostu coś ukrywasz. Poza tym Cerise widziała cię w szpitalu z Daringiem, jak się kłóciliście, no i dlatego powstała taka teoria. Tak, moja droga, słyszałam i widziałam wszystko. Zresztą wy tak głośno mówiliście, że wszyscy chyba na recepcji to słyszeli. Ale jak to? Czyli to oznacza, że pozostałe dziewczyny też o tym wiedzą? Wiemy tylko my, Crystal i Toralei. Szkoda, że jeszcze całe miasto tego nie wie. Zamknij mordę! Takie cwane jesteście teraz, bo jesteście we dwie, co nie? Przestańcie już, bardzo was proszę! Dziewczyny, bardzo bym was prosiła, żebyście traktowali go jak powietrze. A ty z kolei masz przestać dochodzić do dziewczyn i wpierdalać się w nasze sprawy. A wedle życzenia, proszę bardzo, nawet mi to w sumie odpowiada. Ty również od dzisiaj jesteś dla mnie nikim. Zresztą odkąd zaszłaś w ciążę, jesteś dla mnie nikim. I ta twoja córunia też. I fajnie, przynajmniej się w czymś zgadzamy. Chodź, Cerise, idziemy. A z tobą jeszcze nie skończyłam. I pamiętaj, że jeżeli okaże się, że ją faktycznie zgwałciłeś, to nie ręczę za siebie i ja mówię na poważnie. Jeżeli masz jakieś problemy w domu, to nie wyżywaj się na mnie. Nienormalna. Holly, ja naprawdę się o ciebie martwię. Czy ty aby niczego nie zataiłaś? No właśnie, a gwałt jest karalny, więc wiesz, nie ma żartów. Wiem o tym, dziewczyny, ale naprawdę on mnie nie zgwałcił. Briar, posłuchaj mnie. Ufam tobie najbardziej ze wszystkich dziewczyn. A gdyby on mnie faktycznie zgwałcił, to od razu bym ci przecież powiedziała. Bo wiedziałabyś, co robić i jak mi pomóc. Dobrze, ale pamiętaj, że jakbyś miała jakiś problem, to wiesz, że zawsze służę pomocą. Zresztą my wszyscy służymy. Dzięki, dziewczyny, a teraz wybaczcie, ja już muszę iść. Hej, dziewczyny, wszystko w porządku? Nie było was chyba z 15 minut.
Miau, mam nadzieję, Cerise, że nie zrobiłaś niczego głupiego.
Cóż, jakby to powiedzieć, pokazałam Daringowi, gdzie jest jego miejsce. <laughs> Tak, prawie go podduszając. Wow, Cerise, dobrze, że tutaj policji nie było, bo byś dostała karę za... Tak, wiem, wiem, karę za pobicie.
Miau, i jeszcze za napadnięcie.
Ej, patrzcie dziewczyny, czy tam przypadkiem nie jest Holly?
Miau, faktycznie to ona.
Holly, Holly!
Holly! Holly!
To dziwne, usłyszała nasze wołanie, ale tutaj nawet nie przyszła. Wiecie co, dziewczyny, może dajmy jej na dzisiaj spokój. Masz rację, Briar, ostatnio dużo przeszła i powinna to sobie wszystko poukładać.
Miau, w sumie, dziewczyny, macie rację, ale tak szczerze to szkoda mi jest jej, bardzo.
Uuu, widzę, że ostatnio sporo się dzieje. Takie wieści na pewno przypadną królowej do gustu. No i przy okazji może zdejmie ze mnie tą banicję.